Witajcie kochani bardzo serdecznie. Dzisiaj denko, ponieważ nie było denka w zeszłym miesiącu, więc sporo tu jest rzeczy. Jeśli oglądaliście mnie wcześniej, to wiecie, że były małe problemy w lutym i jakoś nie wyszedł filmik z denkiem, więc troszeczkę tu jest rzeczy. Mam nadzieję, że macie troszkę czasu dla mnie dzisiaj. Zacznę od kolorówki i od rzeczy, za którą będę najbardziej tęsknić, a niestety nie zużyłam jej, ale przeterminowała mi się. Jest to bronzer z Chanel, który miałam bardzo długo, kilka lat. W numerze 617 to była jakaś limitowana edycja. Jego, jak widzicie, jest go naprawdę dużo, ale zrobił się już taki kremowy. Jednego dnia był super, a drugiego po prostu zobaczyłam i był już taki dziwny. No ale nie dziwię się, kosmetyk zdecydowanie ma ponad 18 miesięcy. Ja osobiście nie wyrzucam kosmetyków zaraz po, wiecie, okresie przydatności. Nie zapisuję sobie w kalendarzu, że kupiłam podkład tego dnia i muszę go wyrzucić tego dnia. Tylko jak wszystko jest z nim ok, to go zostawiam, no ale niestety z nim już nie jest ok, więc muszę się go pozbyć. Jest mi bardzo smutno, bo był przepiękny. Skończyłam, prawie skończyłam, to jest puder w kolorze 40, taki naturalny, również z Chanel. Końcówka mi się trochę rozkruszyła, więc już jej nie zużywałam, po prostu ją wysypałam, ale bardzo lubiłam ten puder. Taki normalny, nie wiem, czy wrócę do takiego za te pieniądze, czy znalazłam coś lepszego, ale był naprawdę fajny i go zużyłam z przyjemnością. Zużyłam jeden podkład, tak, jeden podkład z Eveline Cosmetic Double Cover. Uwielbiałam ten podkład, na pewno go kupię na zimę, ponieważ on jest dosyć mocno kryjący, więc myślę, że na lato może się nie sprawdzić, ale był piękny, pięknie wyglądał na skórze. Koleżanki dwie sobie kupiły również ten podkład, bo widziały, jak ładnie wygląda u mnie i jest to dostępny na jakiejś polskiej hurtowni. Znalazłam go właśnie w jakiejś polskiej hurtowni, chociaż ten akurat, ten Double Cover jest bardzo ciężko znaleźć ogólnie, więc nie wiem, czemu jest ich masa właśnie z tej serii, ale z tym jest ciężko. Następnie co takiego mogę Wam pokazać? Zużyłam, to jest rozświetlacz z Dolce Gabbana Rose The One. Są takie perfumy, bardzo ładnie pachniał. Ja go dostałam jako gratis. Często jak kupujecie perfumy w Debenhams, to oni dają jakiś gratis, jeżeli akurat nie ma gratisu do konkretnych perfum, bo często są już gratisy, wiecie, wystawione torebki, nie wiem, mini produkty, jakieś takie rzeczy, to pani po prostu może <laughs> Wam dać coś innego. I pamiętam, że ja kupowałam, nie pamiętam, jakie perfumy kupowałam, ale jakieś tam perfumy kupowałam i nie było żadnych gratisów i pani po prostu otworzyła szufladę i mówi, proszę sobie wybrać, co by pani <laughs> chciała. I właśnie rzucił mi się w oczy ten rozświetlacz, sobie go wzięłam i bardzo długo mi służył, bo jego było tu naprawdę dużo, 6 gramów, więc wiecie, ja używałam tylko tutaj Koło oka. Rewelacyjnie i cudownie pachniał. Zużyłam 3 kremy do twarzy, bo to są takie dosyć małe rozmiary. Z Yves Rocher dostałam od siostry taki żel krem intensywnie nawilżający. Właśnie bardzo mi się podobała ta formuła, że jest taki żelowy, bardzo taki odświeżający, super na dzień. Następnie ten zużyłam dosłownie 2 dni temu. Z firmy chyba Talika, to miałam z mojego My Little Box. To miał być taki super drogi, w ogóle ekskluzywny krem, Photo Hydrate, taki nawilżający. I muszę powiedzieć, że średni, fajny, że był taki też żelowy i taki właśnie odświeżający, ale żeby to był krem warty 40 chyba 5 funtów, to ja bym za niego tyle nie dała. Ale fajnie, że mogłam sobie spróbować. I jeszcze jeden krem zużyłam z Ziai liście zielonej oliwki, skoncentrowany krem oliwkowy, fotoochrona. Nie wiem czemu, ale u mnie te kremy z Ziai wszystkie mi nieładnie pachną. Miałam ten taki sławny plus 25 i też mi się nie podobał zapach. Fajne nawilżenie, nie był ciężki, więc nadawał się pod makijaż, ale no jakoś te zapachy nie bardzo dla mnie. Zużyłam również żel do mycia twarzy z Essence My Skin Soft Cleansing Gel i to jest z limonką i z ogórkiem. To udało mi się kupić na Malcie i muszę powiedzieć, że był bardzo fajny. Dużo go jednak zużyłam do mycia mojego Beauty Blendera, bo jakoś niczym nie mogłam go domyć. Dopiero teraz zaczęłam używać mydełka. Ale świetnie się do tego nadawał. Do mycia twarzy również był świetny, bardzo odświeżający, miło go zużyłam. Nigdzie ich nie widziałam, nie wiem, czy będą dostępne, one są tylko dostępne jako kosmetyki, wiecie, kolorówka. Nie wiem, czy w Polsce w ogóle jest coś takiego do pielęgnacji twarzy, bo pamiętam, że tam było sporo różnych produktów właśnie do pielęgnacji twarzy. Płyn micelarny z Garniera, ten różowy. Uwielbiam go, na pewno go ponownie kupię. Widziałam, że są dwa nowe, jest zielony i jest niebieski, ale dużo dziewczyn pisało właśnie, że ten zielony dostaniecie jakiegoś uczulenia, podrażniona skóra i tak dalej, więc boję się go kupić, ale może spróbuję ten niebieski, tylko właśnie nie pamiętam, jaka była między nimi różnica. No ale dwa się pojawiły, ten różowy na pewno jest fajny i na pewno jeszcze kiedyś do niego wrócę. Zużyłam 3 maskary, ponieważ jak <laughs> wiecie, miałam sporo otwartych. Jedna to jest ta z My Little Beauty. Ona bardzo szybko mi się, taka, wiecie co się zrobiło, tam jest dużo tych takich małych włosków, które wiecie, przyczepiają wam się i przedłużają rzęsy i ich się zrobiło nagle tyle, że to wyglądało bardzo nieładnie i nienaturalnie, więc one się po prostu przyklejały wszędzie w każdą stronę, więc nie wiedziałam, co z tym zrobić, więc chyba ląduje po prostu, znaczy nie chyba, tylko na pewno ląduje w koszu. Następnie jest z Bourjois Dark, Mascara Dark, nie wiem, co tu jest napisane, po jakiemu to jest.
Była ogólnie fajna, ale też już mi się tak strasznie dużo jej zbiera. Tu jest masa tej maskary, ale ona się tak zaczęła zbierać na tej dziwnej szczoteczce, że po prostu robi mi, wiecie, taką jedną grudę na rzęsach, więc też się musiałam z nią pożegnać. I maskara z Yves Rocher Volume Vertige chyba, która była bardzo fajna, ta się po prostu, wiecie, już wyschła i no i nie, i też jej pozbywam, ale naprawdę była fajna i naprawdę polubiłam strasznie tą firmę. I jak coś będę potrzebować, na pewno będę szukać. Mówiłyście, że jest, można sobie tutaj je spokojnie kupić w Anglii, więc będę szukać. Zużyłam również eyeliner Scandaleyes Rimmela. Bardzo fajny, bardzo długo u mnie był, bardzo fajny. Tu jest napisane, że on jest wodoodporny, bez problemu go zmywałam właśnie tym płynem i wcale z Garniera, więc nie wiem, ale pięknie malował cienkie kreski, więc byłam z niego bardzo zadowolona. I zużyłam korektor z Collection, który jest niesamowicie starte opakowanie. Naprawdę powinni się postarać trochę z tymi opakowaniami. To jest... Nie pamiętam, jak się nazywał, widzicie? Bo mi się starło. Na początku myślałam, że kupuję ten taki sławny, ale tamten jest w pędzelku i chyba go też kupię, spróbować. Ale ten się u mnie fajnie sprawdził, to jest ten wykręcany i jak najbardziej za jeszcze takie śmieszne pieniądze sprawdził się rewelacyjnie. Zużyłam odżywkę z L'Oreal 7 w 1 Damage Nails. Wiecie co, ja ją dostałam, ale ona mi nic nie zrobiła. Zużyłam całą dosłownie buteleczkę, tam już nic nie ma i nic mi nie poprawiło stanu moich paznokci, a strasznie mi się rozdwajały. Dopiero te tabletki Silika, które przywiozłam sobie z Polski, coś zrobiły, więc no niestety nic u mnie nie zrobiły. Zużyłam dwa opakowanie z Rival de Loop te rybki. Ja mam Revital Q10 i ja je bardzo lubię i zawsze jak jadę do Polski, to je kupuję, albo siostra mi przysyła, bo wie, że je lubię i na noc są świetne, jest to oliwka i pięknie ona nawilża właśnie naszą buzię. Standardowo pałeczki z Johnson, bo tylko takie preferuję. Zużyłam kolejne dwa <laughs> opakowania chusteczek z Lidla. Teraz już mam inne, <laughs> znalazłam jakieś inne do testowania, ale u mnie się te świetnie sprawdzają, super są nawilżone, pięknie pachną i super zmywają makijaż, więc polecam i są bardzo tanie, one chyba 90 pensów kosztują. Dwie paczki płatków kosmetycznych z Tesco i z Lidla. Z Lidla są 100 razy lepsze, ale nie zawsze jestem po prostu w Lidlu i czasem muszę kupić <laughs> te z Tesco. Zużyłam trochę maseczek, chciałam Wam szybko pokazać, bo są tu fajne i niefajne. W sumie dwie maseczki, ale na cztery części można było je podzielić. Z Rival de Loop te truskawkowo-waniliowe bardzo je lubię, bo one przepięknie pachną.
Tutaj miałam dwie z Ziai, jedno masło kakaowe i drugie liście zielonej oliwki. To masło kakaowe zdecydowanie jest dla mnie lepsze. Tu był jeden również peeling orzeźwiający, peeling do twarzy z limonkowo-cytrusowym koktajlem egzotycznym. Bardzo, bardzo cytrynowy, fajne, duże ziarenka, więc super, miałam gładziutką buzię. I dwie, które są takie średnie. Po pierwsze, tą dostałam od siostry, obie zresztą dostałam od siostry. Pierwsza jest White Flowers, to taka company, <laughs> taka firma. Błoto z Morza Martwego, maseczka anti-age z dodatkiem kwasu hialuronowego. I muszę powiedzieć, że ona strasznie śmierdziała. I wiecie co, jak ją nałożyłam, to sprawdziłam datę. Czasem ona jest przeterminowana, bo strasznie śmierdziała, więc pewnie ze względu na to nie chciałabym jej ponownie użyć. A druga to jest Celia Deluxe, szafirowa odbudowa, ujemniająco, regenerująca maseczka do twarzy. W ogóle to Macia chyba nie zauważyła, jak mi kupowała, że to jest wiek 50-75 lat. Ja też nie zauważyłam i nałożyłam. Muszę powiedzieć, że w ogóle była katastrofa ze zmyciem tej maseczki. Nie mogłam jej niczym zmyć, była tak tłusta, że naprawdę wszystkim żele do twarzy, płyn micelarny, wszystkim to ściągałam, po prostu była taka tłusta warstwa na twarzy, nie mogłam po prostu tego zmyć. Więc no, następnym razem przeczytam, zanim nałożę. I to była tyle pielęgnacji twarzy. I teraz przejdźmy może do pielęgnacji ciała. Mam tu kilka żeli pod prysznic. Pierwszy to jest Slush Snow Fairy, to jest limitowana edycja na zimę. Cudownie pachnący, po prostu watą cukrową, rewelacyjny. Ja dostałam taką paczkę, tą gotową, co możecie w Lushu dostać na święta od mojego przyszłego szwagra. I właśnie tam był to i tam były jakieś bomby, jakieś mydełko, to już tego nie mogę pokazać, bo to poszło prosto, wiecie, bez opakowania to było. Ale to jest rewelacyjne i co zimę sobie to kupuję, bo to naprawdę przepięknie pachnie. I zużyłam dwa te peelingi do mycia ciała ze Sweet Secret, które przywiozłam z Polski. Dosyć szybko się skończyły, bo niestety no to bierzemy trochę i wiecie, po części ciała musimy to wmasować, bo to jest naprawdę dużo peelingu w środku jest. To był mój ulubieniec, bo pachniał niesamowicie, takie bardzo, bardzo intensywne tiramisu z bardzo intensywną kawą. I to jest właśnie słodkie cappuccino tiramisu, coś nie mogę z tym tiramisu wysłowić. Rewelacyjny zapach, jeżeli jesteście miłośnikiem kawy, takim jak ja i kochacie wszystko, co pachnie i wygląda jak kawa, to na pewno Wam się to spodoba. Ten troszeczkę mniej, w ogóle to miał troszeczkę nieładny kolor, taka zgnita zieleń i na pewno nie pachniał jak szarlotka z bitą śmietaną i cynamonem, pachniał jabłko z czymś tam. Tyle wyczułam. No ale produkty są rewelacyjne i czasami byłam troszkę leniwa i jak szłam pod prysznic, to myślałam, Boże, muszę się teraz bawić, wiecie, na całe ciało to nakładać, zamiast po prostu na gąbkę szybko, szybko. Ale no efekt jest super, bo skóra jest mega wygładzona.
Następnie zużyłam dwa dezodoranty. Pierwszy to jest Nivea Dry Confidence, to jest ten w kremie, bardzo je lubię i nawet muszę powiedzieć, że się sprawdził. Nieczęsto kupuję z Nivea, ale nawet był ok. I drugi mam z Garnier Mineral, tu jest Skin Plus Clothes Protection o zapachu Fresh Cotton. Myślałam, że ten będzie ładniejszy, bo dostałam dwa od siostry, ten i Floral Fresh chyba ten drugi jest. I muszę powiedzieć, że tamten jest fajniejszy, myślałam, że ten będzie ładniejszy. I dosyć szybko się skończył, ale sprawdził się u mnie świetnie. Następnie zużyłam, co tu mam, balsamy do ciała. Pierwszy to jest Dove, ten z pistacją i magnolią. Pachnie przepięknie, wiem, że niektóre pisałyście mi, że ma średni skład, ale u mnie akurat się bardzo fajnie sprawdził i no zapach jest rewelacyjny, więc ja bardzo lubię produkty w ogóle Dove. Następnie jest balsam, który dostałam w My Little Box z firmy chyba Cowsheets i on miał tutaj mieć właśnie olejki z trawy cytrynowej, imbir i ta trawa cytrynowa bardzo, bardzo dominuje i wszystkie produkty, które mają naprawdę już dużo cytryny, takiego zapachu cytrynowego, kojarzą mi się ze środkami czystości, więc zdecydowanie to nie jest mój zapach. I następnie balsam z firmy AA Glamour Shimmer, rozświetlający balsam do ciała ze złotymi drobinkami. Przepięknie wygląda na skórze, bardzo drobna, ale masa tych drobinek. Ja uwielbiam się świecić. I fajnie też nawilżał, więc balsam był naprawdę rewelacyjny. Używałam go normalnie na co dzień, tak gdzie mi coś, wiecie, miałam niezakryte ubraniem, ręce, wiecie, dekolt, no po prostu rewelacja. Zużyłam również dwa kremy do stóp. Pierwszy stopy z czarną różą, regenerujący krem kokon do stóp, był bardzo fajny, właśnie na zimę się świetnie sprawdził, bo to był taki bardzo ciężki krem, nie taki leciutki jak na, wiecie, lato używamy, żeby nie za bardzo były takie, wiecie, tłuste stopy, więc ten się sprawdził świetnie. A następnie ten z Beautycology, nie jestem pewna, czy to się tak wymawia, to jest te niby ma malinowe makaroni, te ciasteczka i muszę powiedzieć, że kicha, chyba w ogóle nie <laughs> będę lubiła tej firmy, bo żel pod prysznic był beznadziejny i krem również, bardzo lejący, praktycznie zero nawilżenia, tylko ładnie pachniał. To wszystko jest dobre w tych produktach do tej pory, a jeszcze mam balsam, więc mam nadzieję, że nie będzie, o przepraszam, taka kicha jak z tym. Zużyłam jeszcze oliwkę z Johnson Baby, z Aloe Vera. Ja mam zawsze oliwkę pod prysznicem na takie leniwe dni, kiedy wiem, że nie będzie mi się chciało wmasować balsamu w skórę, a nie chcę taka, wiecie, wysuszona <laughs> iść spać, więc używam pod prysznicem na mokrą skórę i po prostu potem tylko, wiecie, ręcznikiem Tak wycieram, ale nie pocieram tej skóry, żeby została ta oliwka na mojej skórze, więc się do tego idealnie sprawdza. I jakiś czas była pod prysznicem, bo bardzo często jednak używam tego balsamu. Mam tu jeszcze żele jeden żel i jeden płyn do kąpieli. Nie, żel pod prysznic to jest niby z drobinkami rozświetlającymi, czekolada i pomarańcza z Yves Rocher. Ja to używałam jako płyn do kąpieli, bo był taki śliczny. No trochę mi to zostało, ale nie byłam w stanie po prostu tego wszystkiego wylać. Przepięknie pachniał naprawdę taką pomarańczową czekoladą i długo stał mi jako dekoracja, bo naprawdę szkoda <laughs> było mi tego zużyć. Był naprawdę świetny. A drugi to jest taki wielki żel. Aha, bo ja już pokazywałam dwa żele. A tu mam jeszcze duży żel z Avonu, ten, który zawsze ten z tymi przyprawami wszystkimi, który na zimę zawsze coś takiego wychodzi w Avonie i był rewelacyjny, duży i bardzo, bardzo wydajny. Zużyłam dwa peelingi. Dwa. Jeden to jest ten z Garnier Body Tonic Smoothing Scrub. Uwielbiam go, jest rewelacyjny i muszę go na pewno ponownie kupić. Bardzo duże drobiny i uwielbiam takie mocno ścierające peelingi, więc był świetny. I drugi z Tutti Frutti to jest ten z Farmony, kiwi i karambola. To jest jeden z tych peelingów, który zostawia taki, wiecie, tłustą powłokę, więc jeżeli lubicie, to jest coś dla Was. Pięknie pachniał, bardzo grube ziarenka, więc rewelacyjnie się sprawdził. Zużyłam go dosłownie dzisiaj rano, bo go używałam już właśnie końcóweczkę. Zużyłam dwa żele do mycia rąk. Kupiłam ponownie ten o zapachu gumy balonowej z Carexa. On strasznie mi się podoba. Niby limitowana edycja chyba dla dzieci, no ale wiecie, bardzo lubię takie słodkie zapachy, więc u mnie się świetnie sprawdził. I ten z Bath & Body Works, świeża bawełna, miałam go w kuchni, <laughs> dlatego tyle wytrwał, bo jednak częściej chyba w łazience używam żeli do mycia rąk. I przepięknie pachniał, fajna, bardzo podoba mi się ta, wiecie, pianka, co się robi, jest bardzo zbita, więc jest różnica pomiędzy tą a tym, co chyba miałam z Palmolive, o ile dobrze pamiętam, więc świetne. Czekam, aż otworzą ten sklep w Anglii. Zużyłam płyn do opłukania ust z Colgate Plaque Sensitive, mój ulubiony różowy, delikatny, nie wypala mi całej twarzy, więc rewelacja i mam go ponownie teraz w łazience. Żel do golenia z Gillette Sensitive kupiliśmy męski. Zawsze patrzymy, które są na promocji, czy damskie, czy męskie. Jak nie ma damskich, to idziemy na dział męski i zawsze kupujemy jakiś sensitive, ponieważ mam wrażliwą skórę i zresztą Adam też. Kupiłam po waszych namowach do mycia mojego Beauty Blendera mydełko Biały Jeleń i akurat w polskim sklepie był z bursztynem, więc bardzo fajnie się sprawdza, już prawie mi się skończył. Teraz kupiłam Dove, bo Nudziara mówiła, że właśnie też czasami używa mydełka Dove, więc zobaczymy, czy się lepiej sprawdzi. Sól do kąpieli, mandarynka i maślanka, rewelacja. Ponownie go zakupiłam, ponieważ pachnie wyśmienicie. Polecam serdecznie, nie są drogie, dostępne w Rossmannie oczywiście, bo to z Isany. I tu mam jeszcze ten pastylki z Yves Rocher do kąpieli. To była ta gruszka w karmelu, tak się nazywa? Nie, karmelizowana gruszka. Pięknie pachniało i naprawdę taka mała rzecz, a naprawdę dużo robi w kąpieli. I zostały mi jeszcze produkty do włosów, więc już prawie skończyliśmy. Nie jest źle. Mam jeden szampon z The Body Shop, ten bananowy. On jest bardzo fajny, tylko on bardzo pląta włosy. Wydaje mi się, że bardzo dobrze doczyszcza włosy. No i zapach jest niesamowity. Dla mnie to są takie naprawdę świeżo zgniecione banany. I od czasu do czasu lubię kupować, tylko do tego trzeba naprawdę dobrą, wiecie, odżywkę. Jeszcze sobie niuchnę, jest rewelacja. Dobrą odżywkę, żeby można było <laughs> rozczesać włosy. I mam również dobrą odżywkę, miałam wtedy, znaczy się, z Garniera, ta z awokado i z masłem shea. Bardzo fajne, całą lubię tą serię w ogóle z Garniera. Następnie z Argan Oil udało mi się zużyć dwie rzeczy. To jest Hair Treatment, to jest olejek i maska do włosów. I jak olejek był fajny, użyłam go trochę jako, wiecie, taki a la jedwab już na suche włosy, a trochę do olejowania również. Był fajny, na to maska beznadziejna, bardzo mi obciążyła włosy, miałam oklapnięte, wyglądały jak tłuste, tak jakbym ich nie dopłukała, a dopłukałam naprawdę porządnie, więc maski na pewno nie kupię ponownie. Wszystkie te rzeczy pachną naprawdę fajnie. Mam teraz krem do rąk, który również się dobrze sprawdza, ale no, ta maska była beznadziejna. Kolejny beznadziejny produkt to jest suchy szampon z Herbal Essences. Wzięłam go, bo to była nowość. To jest o cytrusowym zapachu. Myślałam, że będzie naprawdę fajny, a niestety dostałam po nim niesamowitego łupieżu, więc produkt jeszcze jest, sporo go tam jest, ale go już nie zużyję, bo zdecydowanie to po nim. Nie odświeżał tak włosów jak Batiste, więc na pewno nie spróbuję żadnego innego z tej serii. Wydaje mi się, że nie jest warty, lepiej poczekać, jeżeli będzie na promocji Batiste i kupić po prostu tamten, który jest rewelacyjny, bo to jest po prostu kompletna klapa. I ostatni produkt jest to spray do włosów, lakier do włosów z Kerastase, który miałam, to mam miniaturkę chyba jeszcze z Birchbox. Rewelacyjny, pięknie pachnie, utrzymuje super fryzurę, bardzo łatwo się, wiecie, rozczesuje z włosów, nie skleja ich, nie obciąża, nie robi takiego, wiecie, hełmu. Szkoda, że taki <laughs> mały, muszę za nim chyba popatrzeć.
Ale produkt był świetny, pięknie pachniał, więc byłam z niego bardzo zadowolona. I to już wszystko. Mam nadzieję, że miło ze mną tu spędziliście czas i że troszkę Wam pomogła ta moja mini mała recenzja tych wszystkich produktów. Dajcie koniecznie znać, czy coś z tych produktów używaliście i jak się u Was sprawdziły. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!